Ewangelia według świętego Jana, rozdział ósmy, od wiersza siódmego. Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamieniem. I znowu schyliwszy się, pisał po ziemi. A gdy oni to usłyszeli, sumienie ich ruszyło, wychodzili jeden za drugim, poczynając od najstarszych, i pozostał Jezus sam i owa kobieta pośrodku. A Jezus, podniósłszy się i nie widząc nikogo, tylko kobietę, rzekł jej: kobieto, gdzież są ci, co cię oskarżali? Nikt cię nie potępił? A ona odpowiedziała: nikt, Panie. Wtedy rzekł Jezus: ja cię nie potępiam, idź i odtąd już nie grzesz. Fragment ze znanej historii o kobiecie przyłapanej na grzechu cudzołóstwa. Przyprowadzili ją faryzeusze, uczeni w piśmie, do Jezusa. No akurat nie pokierowali się właściwą zasadą, aby najpierw sam na sam, w cztery oczy napomnieć daną osobę, ale już od razu grono, już od razu jakieś ośmieszenie, oskarżenie, potępienie. Przyprowadzili ją do Jezusa. Jezus takie pytanie zadał i to jest bardzo takie powszechne w takiej, w takiej kulturze językowej w judaizmie, że zadaje się pytania. Na pytanie odpowiada się pytaniem, no bo przecież zadane było pytanie, Mojżesz kazał takie kamionować, a ty co mówisz? I Jezus pytaniem odpowiada, kto jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamieniem. Wtedy oni zaczęli się no tak zastanawiać, ci oskarżyciele. I co jeszcze jest pozytywnego w tej historii, w tym tekście, o tych negatywnych ludziach, to zaczęło ich ruszać sumienie. Sumienie ich ruszyło i odchodzili. No zauważyli swoje grzechy, swoje błędy, swoje upadki, te właśnie utajone. No nie mieli czystego sumienia. Nie można było tym ludziom zaufać, bo nie mieli czystego sumienia. No ale dobrze, że jeszcze to sumienie ich ruszyło i zaczęli odchodzić. I wtedy Jezus, kiedy podniósł się, bo pisał po ziemi, zadał pytanie, gdzie są ci wszyscy, co cię oskarżali? Nikt cię nie potępił? No nie, Panie.
I te znane słowa Jezusa Chrystusa, które tak bardzo często rozbrzmiewają i w naszym sercu, kiedy my gdzieś upadniemy, gdy pojawi się grzech, jakaś słabość, zło, Jezus mówi: i ja cię nie potępiam, ale idź i już odtąd nie grzesz. Słowa błogosławieństwa, a nie potępienia, które wyszły z ust Jezusa. Kiedy w naszych relacjach ludzi, którzy może nawet według jakiegoś prawa, według jakichś zasad zasługują na potępienie, odrzucenie, oskarżenie, wyeliminowanie nawet ze środowiska, my będziemy błogosławić, będziemy dobrze mówić, będziemy wskazywać im drogę wyjścia z tej ciemności, to będzie tworzyć zaufanie, bazę zaufania w naszych relacjach. Tam, gdzie jest błogosławienie drugiego człowieka, tam tworzy się zaufanie. Tam druga strona, ta, która jest w potrzebie, może się otworzyć, bo ktoś zaczyna błogosławić, dobrze mówić. Ktoś swoim spojrzeniem już, już przekaże taką Bożą miłość i przekaże taką nadzieję, że można wyjść z tego stanu takiego upadku czy ciemności. Oskarżanie człowieka, potępianie, moralizowanie danego człowieka nic nie pomaga, niszczy zaufanie, niszczy relacje. Ale kiedy błogosławimy, kiedy wskazujemy na Chrystusa, który jest zawsze nadzieją, który jest zawsze przebaczeniem, który zawsze jest nową szansą dla każdego człowieka, chociażby nie wiem ile razy upadł w swoim życiu. Skoro Chrystus, mówiąc o przebaczeniu, nawołuje nas do tego, żebyśmy i siedemdziesiąt razy siedem w ciągu dnia przebaczali, to myślicie, że Bóg nam tyle razy nie przebaczy? Oczywiście, że przebaczy. Bóg nas błogosławi. Bóg wypowiada słowa przebaczenia, miłosierdzia, podniesienia, wzmocnienia. I takie słowa mają znaleźć się w naszych ustach. Wtedy ludzie będą nam ufać. Wtedy ludzie, kiedy będą przeżywać najtrudniejsze, ciężkie chwile swojego życia, grzechu, upadku, będą przychodzić do nas, bo coś ich będzie ciągnęło. Właśnie błogosławieństwo, Boża miłość, Boża nadzieja dla każdego człowieka. I warto zawsze zadać sobie to pytanie, które Jezus zadał faryzeuszom uczonym w piśmie. Kto z was jest bez grzechu? Kiedy rozmawiamy z innymi i zdajemy sobie sprawę, że też jestem człowiekiem, też jestem podatny na upadki, na słabość, To wtedy będę też inaczej, z większą taką w tym właściwym sensie wyrozumiałością i w tym dobrym sensie pobłażliwością traktował drugiego człowieka. Bo będę wiedział, że i ja mogę kiedyś upaść, i ja będę potrzebował pomocy, ja będę potrzebować dobrego słowa, słowa błogosławieństwa. Słowo błogosławieństwo, błogosławieństwa szczególnie potrzebne jest wtedy, kiedy tego błogosławieństwa jest brak w życiu danego człowieka, kiedy jest ciemność, upadek, grzech. Wtedy potrzebne jest słowo błogosławieństwa, bo kiedy ktoś jest mocny, gdy ktoś jest silny, zdrowy, niczego mu nie brakuje, no to oczywiście już jest błogosławiony, ale wtedy, gdy jest gdzieś ciemność, wtedy potrzebna jest światłość dobrego słowa, słowa miłości, prawdy i błogosławieństwa, słowo Bożej łaski. Wtedy ludzie będą mieć do nas zaufanie. Dopomóż nam, Panie, traktować ludzi nie według tego, co uczynili, ale według Twojego miłosierdzia. Amen.